Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich ze stacji Wałbrzych Miasto wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg. Pociąg P G O do stacji Poznań Główny przez stację Oborniki Śląskie, Rawicz, Leszno. Planowy odjazd godzina siódma dwadzieścia dwa, stoi na torze pierwszym, przy peronie pierwszym. Pociąg P G O do stacji Poznań Główny przez stację Oborniki Śląskie, Rawicz, Leszno. Planowy odjazd godzina siódma dwadzieścia dwa, stoi na torze pierwszym, przy peronie pierwszym. Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Oborniki Śląskie, Rawicz, Leszno. Planowy odjazd godzina siódma dwadzieścia dwa, odjedzie z toru pierwszego, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Oborniki Śląskie, Rawicz, Leszno. Planowy odjazd godzina siódma dwadzieścia dwa, odjedzie z toru pierwszego, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich Kwisa ze stacji Lubań Śląski wjedzie na tor dziesiąty, przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg. Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich Kwisa ze stacji Lubań Śląski wjedzie na tor dziesiąty, przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg.